Siema. Pisaliście w komentarzach o zwykły P O V. No to zapraszam na przejażdżkę w takim razie. Trzeba zrobić jeszcze szybką checklistę. Czyli standardowo sprawdzamy olej. Ciut ponad max może zostać. Bardzo ważne jest też, żebyśmy sprawdzili, czy mamy alkohol przed ruszeniem w trasę, bo jeśli nam się skończy podczas przyspieszania i nie mamy zabezpieczonego silnika, to nam tłoki spłyną do miski. Kolejną ważną rzeczą jest sprawdzić, czy listwa paliwowa się trzyma. Mojemu kumplowi Łukaszowi spalił się w ten sposób samochód. Listwa się wypięła i pompy podawały paliwo pod maskę. I cały silnik się zalał paliwem, no i spłonęło auto. Postanowiłem podnieść trochę ciśnienie w tylnych oponach, żeby było zabawniej. Myślę, że po dwa osiem bara będzie optymalnie. Dałem jeszcze mikrofon z tyłu na klapę, zrobimy przy okazji soundcheck. Dla bezpieczeństwa dałem jeszcze jedną kamerę z oddzielnym mikrofonem. Dobra, zacznijmy od cold start. Przełączę was na tą kamerę, patrzcie, czy puści bąka, jak będę odpalał. Podobno Wojtasa V dwanaście już jest na chodzie. Chodźcie, się przejedziemy do niego. Jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą jest ciśnienie paliwa. Powinniśmy za każdym razem sprawdzić, czy je mamy. Bo jeśli go zabraknie, to też nam tłoki spłyną do miski, bo zrobi się za gorąco. Mamy pełny bak, licznik zerowany. Możemy ruszać. Mamy nagrzany wydech, zaraz sprawdzimy w porównaniu do zimnego, jak brzmi.
Teraz wrzuciłem mikrofon pod maskę. Mam nadzieję, że nie będzie przesterowywał i nagra antisurge'a. Posłuchajcie, jaka głośna jest góra na ostrych wałkach. Na dworzu dwadzieścia sześć i pół stopnia, w dolocie trzydzieści trzy stopnie. Zaraz sprawdzimy w czasie jazdy, jaka będzie temperatura. Czy dziura w lampie coś daje. Dziura w lampie chyba coś daje, bo dwadzieścia siedem i pół stopnia na dworzu, a dwadzieścia sześć w dolocie. Dyferencjał ma zmienione przełożenie na dwa dziewięćdziesiąt trzy, żeby był jak najdłuższy i żeby porządnie obciążał sprężarkę. Dwójka jest do około stu dwudziestu, trójka do stu siedemdziesięciu, czwórka to było dwieście dwadzieścia pięć, piątka dwieście osiemdziesiąt i szóstka według obliczeń trzysta trzydzieści dziewięć powinien się skończyć obrotomierz przy trzystu trzydziestu dziewięciu kilometrach na godzinę. Ja najszybciej tym jechałem trzysta dziewięć według G P S. Na Race Logicu się wszystko zapisało i potem sprawdzaliśmy. Jesteśmy w bezpiecznym miejscu, możemy sprawdzić przyspieszenie. Z ciekawostek to te fotele od Accorda po każdym przyspieszeniu minimalnie się oparcie składa, znaczy rozkłada. Także po kilku przyspieszeniach trzeba się zatrzymać i pokręcić, żeby z powrotem w pion podnieść fotel. Nie wiem, jak on to robi, ale na dworzu jest dwadzieścia sześć stopni, a w dolocie dwadzieścia trzy, to aż niemożliwe. Tutaj jest troszkę wolniej, mogę otworzyć okna, mam nadzieję, że będzie słychać sprężarkę.
Dobra, chodźcie, pojedziemy zobaczyć do Wojtasa, czy już V dwanaście wróciła. Zobaczcie, jak pompy paliwo grzeją. czterdzieści pięć stopni. I mamy troszkę mniej niż trzy czwarte baku. Jakbyśmy mieli jedną czwartą, to by była jeszcze wyższa temperatura.
No halo?
Siema Wojtas, jestem, cykniesz bramę?
Sekunda.
O, robota w re. A jak się pięknie koła świecą. Idziemy zobaczyć. Siema mordzia. Fiona. Do filmu ją tak szykujesz?
Tak, szybciej w sieci.
<laughs> Ekstra. Ale się świeci. No bo lakier to ma ekstra. Wszystko się odbija. Jak to się otwiera macha? Pokażę tym, którzy jeszcze nie widzieli, co tu jest. Może ich zachęcimy do oglądania filmu. O, a tu mamy V dwanaście W trzydzieści cztery. Race Logic to już chyba choroba, u każdego na szybie jest. Już się nie mogę doczekać, jak tym pojeżdżę. Wojtas nad autem już pracuje ponad rok. Zrobił wnętrze, sufit, skóry, wszystkie brakujące elementy. Całe zawieszenie, wydech. Wszystko po kolei. No dobra, V dwanaście już jest w domu, także w każdej chwili możemy ją zabrać od Wojtasa i coś nagrać. Postaram się coś zorganizować i sklecić jakiś fajny film. Tyle na rozgrzanym oleju ci trzyma ciśnienia J Z. W porównaniu do B M ki to jest przepaść. M pięćdziesiąt cztery moje to tutaj. Między zero a drugą kreską. No dobra, starczy tego nagrywania na dzisiaj. Przejechaliśmy pięćdziesiąt jeden kilometrów plus pięćdziesiąt pięć kilometrów wcześniej, tylko skasowałem licznik, jak GoPro wyłączałem, czyli łącznie sto sześć kilometrów. I z pełnego baku zostało tyle. Oszczędny wóz. Koniec na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego filmu.